Świątecznym konkursie w Wiśle na skoczni imienia Adama Małysza. A my sprawdzamy, jak patronowi skoczni idą ostatnie przygotowania do rajdu Dakar. Nasz mistrz, który narty już na dobre zamienił na kierownicę, zaraz się Państwo przekonają, jaką nietypową, nie próżnuje nawet w święta. Musi ćwiczyć, bo rajd zamierza zakończyć w pierwszej dwudziestce. Michał Siegieda odwiedził Adama Małysza w Wiśle.
Kręcę kierownicą, także to naprawdę pomaga.
Kierownica, która waży pięć kilogramów.
Zmieniać.
Taki trening pozwala potem chronić dłonie i barki od trudów jazdy przez pustynię. A potem jeszcze godzina biegów po górach, bez względu na pogodę i warunki, które bieganiu nie sprzyjają. Wszystko po to, by kondycja w Ameryce Południowej nie zawiodła.
To jest ciężka robota i, i ciężkie naprawdę przeżycia w niektórych momentach oczywiście, ale e, dziennie siedemset kilometrów, osiemset nawet się zdarza, także no to, to daje naprawdę mocno w kość. Często mało snu, organizm wyczerpany.
Treningi w górach to już sama końcówka przygotowań. Wcześniej były testy na pustyniach. Auto pan Adam zmieni. Pilota nie. Pojedzie z Rafałem Martonem. W ubiegłym roku byli na trzydziestym siódmym miejscu. W tym chcieliby być choć trochę wyżej.
Naszym takim celem jest być w pierwszej dwudziestce i będziemy starać się, no mamy super auto, myślę, że trochę już bardziej doświadczenia, choć ja przygotowuję się dopiero półtorej roku, dwa lata niecałe, także to jeszcze jest nic jak na ten sport.
Po siedemnastu latach skakania i wielkich sukcesach Adam Małysz ma prawo być już spełnionym sportowcem. Ale sportowego ducha nie stracił. W takim miejscu ciśnie się pytanie, góralu nie żal?
Ach, czy nie żal? Wracaj do hal, nie? Znaczy, ja myślę, że czasem patrząc na, na te skocznie, to jest jakiś tam żal, że się już nie skacze, ale ja się dosyć długo do tego przygotowywałem, a uważam, że był to bardzo dobry moment w, y, zakończenia kariery.
Święta w domu Adama Małysza są wielowyznaniowe. On jest ewangelikiem, żona katoliczką. W tym roku po raz pierwszy od siedemnastu lat.
Też było cieplej, ludzi nie było tyle.
Całe święta, Sylwestra i Nowy Rok Adam Małysz spędza w rodzinnym domu.
Dawno, dawno nie byłem na Sylwestra. Jak skakałem, no to byłem na turnieju czterech skoczni. W zeszłym roku byłem na, na Dakarze. No w tym roku Dakar zaczyna się piątego. Ma to do siebie, że ona potem jeździ do miasta.
Tych wolnych chwil w życiu Adama Małysza jest coraz więcej.
No co to za sens?
W ubiegłym roku zdziwieni wiślanie patrzyli, jak ich mistrz odśnieżał im chodniki.
No, a, a na zakupy to się jeździ raczej albo do jakiegoś centrum, albo... Młodzież idzie do, do szkoły z przystanku, więc zawsze przejeżdżam, odśnieżam ten chodnik, czasem jeszcze tam dojadę do sklepu. No i spotkał mnie też w zeszłym roku taki bardzo miły gest. Jedna pani przyszła, sąsiadka, przyniosła mi różę w podziękowaniu za to, że, że odśnieżyłem.
Do tej pory przez lata dziękowaliśmy Adamowi za medale i piękne skoki. Teraz kibice nieśmiało proszą o kolejne, tym razem rajdowe sukcesy. A że Małysz to uparty góral, można być pewnym, że w tym sporcie też nie odpuści. Michał Siegieda, Wiadomości.